Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale sprzed pośredniaka. <laughs> Właśnie wyszłam. Jest jeszcze poranek. Wiaterek dzisiaj znowu wieje, jak nie wiem co, ale nie chciałam mówić tutaj o pogodzie. Miałam termin. Ci z Was, którzy oglądali wczorajszy filmik, wiedzą, że byłam w Wiener Berufsbörse. Wiatr wieje, mam nadzieję, że nie słyszycie tego tak strasznie. Może tutaj trochę mniej wieje. No. Byłam w AMS-ie przed chwilą i to, o czym wspomniałam w wczorajszym filmie, że jest plan na coś nowego, to jest rehabilitacja pracy, takie coś. I mam to zacząć jeszcze w tym roku ponoć. Czekam na miejsce, aż się zwolni. No i zobaczymy, co to będzie. Że wiecie, w tym Fix und Fertig to sprawdziłam, czy dam radę i tak dalej. No i teraz czas zrobić krok następny. Tam to już robią takie testy, na co się nadajesz, tak konkretnie. I to jest już dzień w dzień, już wiecie, ileś tam godzin pracy i testów regularne przez kilka miesięcy, także trzeba coś zacząć się rozwijać trochę bardziej. Masa ludzi. Nie widzicie tego, no a nie chcę teraz tak ludzi tak chamsko o tej porze nagrywać. Coś tam krzyczą, na pewno słyszycie krzyki. <laughs> No. Z tej strony jest spokój, cisza. O, widzicie teraz za mną. Jest trochę inaczej. Trochę więcej ludzi. Okej, ja śmigam do domu. Nie, idę na zakupy, bo jutro wyjeżdżam do siostry. Trzeba ogarnąć u niej ten ogródek przed zimą, zabezpieczyć przed zimą, także dlatego jadę 2 dni trochę popracować na wsi, świeżego powietrza sobie łyknąć. No, może trochę schudnę, bo tak się przymierzam do chudnięcia. Wiecie, w zimie będzie gorzej, nie? <laughs> Trudniej niż w lecie. No, ale tak z 3 kilo na początek dobry cel. Dam wam <laughs> znać, czy wyszło, czy się udało. Okej. Idę najpierw do... O, widzicie, jak to wieje? Tutaj to sprzedają.
A, to są te ziemniaki takie, plasterki ziemniaków, takie jak chipsy na tym pieczone. No. No hej, ja już byłam w domku, a teraz lecę do lekarza. Potrzebuję skierowania na to badanie, na ten test psychologiczny w sprawie dwubiegunówki i wyślę to od razu dzisiaj mailem, bo jeszcze tego nie zrobiłam, żeby dostać termin. Już znalazłam psycholożkę. Ale chcę Wam pokazać, jak daleko mam do lekarza domowego. Także <laughs> ruszamy. Teraz tak myślę, ciekawe, czy wzięłam klucz od mieszkania. Sprawdzę sobie, ale później. No i mamy to. <laughs> Tu jest mój lekarz. No. Tak to wygląda. W takim starym budownictwie. No. Okej. Na razie. No kochani, ja już wyszłam. Jestem tutaj na tym korytarzu dziwnym. I załatwiłam sobie te skierowania. Także idę do domu to wysłać. To już będzie sprawa załatwiona, będę czekać sobie na termin. A jeszcze jak będę w domu, to opowiem Wam trochę o tym, co z pośredniaka do tej instytucji, co idę. Bo to już nie jest tylko, to nie jest dla ludzi z uzależnieniami, którzy są niestabilni, to nie jest. To jest, jeżeli to jest dla ludzi po prostu z różnymi chorobami. No, ja zaparkowałam sobie na podwórku. To się nazywa BBRZ, Berufliches Bildungs- und Rehabilitationszentrum, czyli zawodowe coś tam szkolenie i centrum rehabilitacyjne. No. I co tam oni robią? Wejdę na ich stronę. Wspólnie tworzymy zawodową przyszłość. I to jest reha dla ludzi, którzy mają problemy jakieś z ciałem albo z duszą, wiecie. I dlatego nie mogą już pracować w zawodzie, w którym wcześniej pracowali.
To brzmi bardzo fajnie i ciekawie. Dlatego pomyślałam, dobrze, żeby Wam o tym powiedzieć. Ja napiszę pod tym filmem w opisie, dam link do tego, bo jeżeli na przykład jesteście w pośredniaku w Austrii i chcielibyście właśnie, i cierpicie na jakieś depresje, takie rzeczy, czy jakieś inne choroby ciała czy duszy, to idźcie do pośredniaka i powiedzcie, że chcecie do tego. No i oczywiście, jeżeli chcecie, nie? Tylko to jest już takie bardziej intensywne. Zobaczyć możecie, co się może stać, co mi mówił ten pan z tego innego właśnie, z wczorajszego terminu w Wiener Berufsbörse, że, bo ja mówiłam, że się boję oczywiście, nie? Panika trochę. <laughs> No on powiedział, że jedyne, co się może stać, że jeżeli stwierdzę, że to jest dla mnie za dużo, no to mogę iść po prostu, powiedzieć, że nie dam rady, nie? Że nie ma co się obawiać. Spróbować można, ale ja mi się wydaje, że już jestem na tyle stabilna. Mam taką nadzieję. <laughs> Sorry, że mnie nie widać za bardzo, ale widać wyraźnie fajne drzewko z tyłu za mną. No, dźwięk jest ważniejszy. Nie mogę inaczej się ustawić, bo wiatr muszę zasłonić plecami tutaj mikrofon i ten. Nie mogę właśnie tego inaczej siedzieć, żeby wam nie dmuchało w mikrofon. Niestety wieje wiatr, jesień. No. A dzisiaj fajny ten, cieplutki dzień. A nagrywam na podwórku, bo mi się sprzątać jeszcze teraz nie chciało. Chciałam od razu, wiecie, jak już jestem w rytmie jeszcze, najlepiej to tak rano, jak się wszystko robi, tak hop, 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 wszystko zrobić i jak pójdę już do domu, to sobie zmontuję ten filmik, bo chcę ich więcej wrzucać, bo to jest też taki jakby pamiętnik dla mnie, nie? No i chcę zmontować ten filmik, potem sobie mieszkanie ogarnąć, papierosów nakręcić na weekend, bo przecież jutro z rana jadę do siostry ogarniać tam ten ogródek przygotować na zimę. No, bo szwagier ma nogę w gipsie I nie może ten. No nie może nic zrobić, dlatego muszę siostrze pomóc. Jeszcze brat też jedzie. Także będzie na pewno wesoło. Wiecie, jak to się ten rodzeństwo spotka. No. Aj, no dobra, no to ja idę do domu montować. I ten. I się szykować i wysprzątać. Jeszcze chcę trochę chałupę przed jutrem, bo jutro z rana startuję. Oczywiście będę nagrywać jutro i ten. I wrzucę Wam filmik. No, tylko nie wiem, jak tam jutro, czy będzie czas wieczorem go wrzucić. Na pewno jutro zrobię, może pojutrze wrzucę. No, nie chcę nic obiecywać, bo wiecie. No, nie wiadomo, jak tam będzie, ale laptopa zabiorę z sobą. No, czy czas będzie na montowanie i tak dalej, to zobaczymy. Okej, no to trzymajcie się. Buziaczki. Mua.